Spotkanie z gościem, czas zacząć. Dziś gość, można powiedzieć, nietypowy, bo rzadko rozmawiamy z redakcyjnymi kolegami w ramach audycji Gość Radia 5. Marek Szabłowski, Moje Country Granie w Radiu 5. Dzień dobry.
Dzień dobry, witaj Szymonie, witam Państwa.
7000 dni temu.
7000 dni?
7000 dni, tak.
Jak to obliczyłeś?
1000 tygodni.
1000 tygodni.
1000 tygodni to 7000 dni i wtedy po raz pierwszy zagrało na poważnie country w Radiu 5. Jak to się stało, że zagrało?
Jak to się stało? Tych tygodni było trochę więcej, bo mieliśmy kilka przerw. Na przykład śmierć papieża Jana Pawła II albo jakaś moja tam drobna niedyspozycja, także tych tygodni pewnie było trochę więcej, ale jak to się stało? Moja sympatia do tej muzyki i później spotkanie, gdy przeprowadziłem się do Suwałk wiele lat temu, spotkanie z panem Piotrem Bajerem. I tak od słowa do słowa zaczęliśmy.
Audycja to słuchacze. Bez nich audycji nie ma.
Oczywiście, że tak.
Jakieś interakcje ze słuchaczami, nowe znajomości dzięki audycji?
Na pewno wielka obawa na początku. Teraz ciągle też o tym myślę, ile osób nas słucha, ale teraz jest oczywiście już więcej osób w internecie i można by pomyśleć, no, dojść do wniosku, że jeżeli tyle lat już gramy, to tych słuchaczy jest coraz więcej. Nigdy nie wiem do końca, ilu tych słuchaczy jest, ale mam nadzieję, że to grono rozrasta się, bo gdy zamieszczaliśmy na stronie Radia 5, facebookowej stronie Radia 5 jakieś teledyski w czasie trwania audycji, to na przykład przy Shallow z filmu Narodziny Gwiazdy było 3,5 tysiąca odsłon w ciągu pół godziny, także ktoś tam tego słucha, ktoś zagląda.
Country to taka mało popularna chyba, jeżeli chodzi o media ogólnopolskie muzyka. Audycje w rozgłośni państwowej, no i kilka audycji naliczyłem w innych stacjach. No ale nikt nie miał 1000 odsłon oprócz publicznej stacji, także dzisiaj tysięczny, no chyba rekordowe wejście.
No myślę, że tak, Szymon, w Polsce dużo było. No, Korneliusz Pacuda, ja się, broń Boże, do tych gwiazd radiowych nie porównuję, bo ze mnie normalny człowiek jest, który lubi tą muzykę. Korneliusz Pacuda, no, dziesiątki lat grał, teraz już zdrowie mu nie pozwala. Życzymy mu wszystkiego najlepszego. Kiedyś słuchałem Wojtka Cejrowskiego audycji i ta audycja miała numer, on skończył audycję w radiu z audycją numer 500 chyba 3 czy 507. I pomyślałem sobie, Panie Boże, jakby to się udało do takiej cyfry dociągnąć. Ale tak właśnie chyba z Bożą pomocą, z łaską jakoś i tak tydzień po tygodniu, tydzień po tygodniu za sprawą wspaniałych tutaj osób, które się spotyka w radiu, bo ludzie są najważniejsi wszędzie.
Wszędzie ludzie są najważniejsi i jakoś to się udaje, jakoś to ciągniemy wspólnie.
Gdyby te 1000 tygodni przeliczyć na utwory muzyczne, które średnio po 3-4 minuty trwają, no to kilkanaście ładnych tysięcy utworów dało się zaprezentować przez ten czas.
Średnio 12 utworów w audycji jest, więc czasami więcej, czasami mniej bywało, więc łatwo sobie to przeliczyć, że to gdzieś około 12 tysięcy piosenek zagraliśmy.
No i to się nie powtarzało? Nie dało się stworzyć takiej playlisty, żeby było cały czas coś ciekawego, nowego, innego?
Na pewno można stworzyć jeszcze kolejnych 5000 audycji i cały czas będą piosenki, które nie będą się powtarzały, będą raz grane, ale też nie o to chodzi, bo czasami ktoś poprosi mnie o jakąś piosenkę, ja do niektórych piosenek polskich mam słabość, czy do którychś wykonawców, jak do Dona Williamsa na przykład, nieżyjącego już wielkiej gwiazdy muzyki country. Lubię wracać do nich, bo fajnie się tego słucha.
Taki top 3, jeżeli chodzi o piosenki? Masz swój?
Ale polskie, zagraniczne, mówisz o piosenkę czy o wykonawców?
Polskie, zagraniczne. O piosenkach, o piosenkach.
Chyba nie, może aż taki top 3 nie. Kiedyś Country Girl Tomka Szweda albo Galway Girl, Irlandia, taka piosenka ich narodowa. Ale chyba nie zastanawiałem się. Po prostu czasami któraś płyta zupełnie mi nie leży, nie słucham jej, a potem jakiś jest taki moment w życiu, że wracam do tej płyty i kurczę, wszystkie fajne piosenki się okazują i można tego tworzyć i naprawdę materiału na te wszystkie audycje to jeszcze ho, ho, ho możemy tutaj robić.
A polski rynek country to ilu wykonawców?
Pytasz o ulubionych czy ilu wykonawców?
Ilu mamy?
Właściwie ja nie kilkudziesięciu wykonawców jest, zespoły powstają, zespoły się łączą, któreś zanika, gdzieś przechodzą ci ludzie do innego zespołu.
Nastu, 10, setki?
Niektóre nowe powstają, jak Karolina Bułas aktualnie była u nas na pikniku, nie na pikniku, na Blues Festiwalu grała. To są takie fajne nazwiska i młodzi ludzie wchodzą z dobrym warsztatem muzycznym. To jest ważne. Słowa słowami, ale tam oni potrafią grać na instrumentach, potrafią komponować, bo to jakoś teraz tak. A ci starsi to bardziej z serducha grali, tak jak kiedyś Johnny Cash czy którzy inni artyści, którzy nie znali nut, po prostu coś usłyszeli, coś im w duszy zagrało, w sercu i poszło przez struny, to wylewali w przestrzeń publiczną taką.
Mój stary star, w pogodę gnaj w deszcz.
A tak, to jest Janusz Rywiński, nieżyjący już, graliśmy. Jest i nowy stary, i stary star. No tak, odchodzą wielcy i miłośnicy muzyki country, bo jak spotykam się w tym gronie, no to niestety średnia wieku miłośników muzyki country w Polsce, no jest coraz wyższa. Martwię się, że to i mnie też dotyczy, ciebie też, Szymonie, nie omija, ale to jest tak, że właśnie boję się, czy nie będzie kiedyś tej ściany i to się zatrzyma, ta muzyka. Chociaż na świecie jest teraz taki powrót do muzyki country i jak wiesz, i młodzi wykonawcy i dużo ewaluuje ta muzyka, więc na świecie jestem spokojny. U nas w kraju to zobaczymy. Zawsze coś będzie, ale jak, na jakim poziomie to...
Country to tylko dla kierowców ciężarówek?
Nie, broń Boże, country to jest muzyka dla każdego, bo to jest o nas wszystkich.
Jak blues?
Jak blues. Blues, te muzyki wywodzą się z jednego nurtu, więc tutaj trochę się potem drogi rozjechały, ale blues jest inną muzyką, łatwiej się przyznać do tego, bo w Polsce takie przeświadczenie jest, że muzyka country to muzyka ludowa. No nie, no to jest zupełnie co innego.
Nie ma redneków w Polsce.
Nie ma. Rednecki są i to niestety ja myślałem, że rednecków coraz mniej, ale wystarczy rozejrzeć się w okolicy i tutaj i całej Polski i że zawsze się <laughs> znajdzie i na drogach tych rednecków widać, tak, ale to
Na drogach. Co dzisiaj w audycji? Na co musimy się przygotować? Na co chcemy się przygotować? Co dzisiaj zaserwujesz?
zupełnie nie wiedziałem, co grać w audycji. Przygotowałem sporo piosenek, bo chyba z 15 czy 16, bo mamy taki plan, że zagramy troszeczkę dłużej, od godziny 20 z minutami, pewnie tam może do 21:30, no bo powiedzmy okazja jakaś tam jest, więc zagramy trochę więcej utworów. Będą polskie, może nie będę zdradzać, będą zagraniczne, nie będą tylko country, będzie coś innego, bo nie da się słuchać jednego nurtu muzyki, bo to trzeba gdzieś tam troszeczkę łyknąć powietrza świeżego, innego czegoś posłuchać, żeby mieć porównanie po prostu.
Czego na następne 1500 odcinków audycji życzysz?
Nie wiem, no tutaj wiele czynników się na to składa.
To życzę zdrowia i chęci dalej, bo chęci tutaj przy okazji cyklicznych audycji są naprawdę, wiem coś o tym, niezwykle ważne.
Tak, z Szymonem graliśmy już nie raz tutaj przecież, ale chęci mam ciągle bardzo dużo. Zdrowie póki co dopisuję, więc jeżeli nie narażę się tutaj górze w jakiś sposób, to i nikt mnie stąd nie przepędzi. Chociaż jak wygonią mnie drzwiami, wrócę oknem. Ale no to jeszcze mam nadzieję, że pogramy trochę.
Marek Szabłowski, tysięczne moje country granie dzisiaj o...
20 z minutami drobnymi.
Zapraszamy serdecznie, dziękuję.
Dziękuję bardzo.